Connectivity TE. Bardzo fajne, że jesteście. Wszyscy mają te same koszulki, to nie pytam, co was łączy, oprócz koszulek, to pewnie praca.
Na żywo terenowa masakra Bydgoszcz Myślęcinek, wrzesień 2023.
Ale muszę zapytać, kto jest szefem? Nie ma szefa. Jest szefowa. Gratulacje, ekipa świetna, naprawdę.
Transmisja na moim kanale YouTube Rajmund Hobot.
Oni zasługują na podwyżki. Poważnie. Chyba wam coś załatwię może.
Tutaj oczywiście także normalne filmy, no i te transmisje na żywo, które ewentualnie też są na Twitch TV na moim kanale.
Poczekaj, jeszcze ponegocjuję, ale jak przybiegniecie, dobra? Jak przybiegniecie, ponegocjuję. No to 3, 2, 1, lecicie! I trzej panowie, którzy się lubią, ja też was lubię, więc cieszę się, że będziecie razem. Oni chwilę potrzebują, jeszcze ładnych parę sekund.
Czat na żywo działa.
My wtedy w długą, prosto im po piętach i oczywiście pamiętajcie, nie przeskakujemy, nie podkopujemy się, tylko przez to kółeczko przechodzimy.
Witam pierwszego widza.
No, to jest łatwe, tego nie trzeba powtarzać w ogóle. No to jeszcze takie tam 5 sekund, krzyknę 3, 2, 1 i wtedy pobiegniecie. Dobra. Jak on się pochyli, to krzyknę, pochylił się. 3, 2, 1, lecicie! I polecieli kolejni. Czy wy wszyscy razem lecicie? Czy jest tu ktoś, kogo nie lubi? Nie. Dobra, wy się nie lubicie z nimi, to wy zostajecie na koniec, a wy jako ci, którzy liczą na zwycięstwo, to już czas! Dobra, słuchajcie, nie mam czasu nawet was przepytać, co was łączy poza Innovate Technologies NMG. Tego nic poza tym. Dobra, no to czas. 3, 2, 1, lecicie! I polecieli. I zostaliście już ostatni, ale jeszcze przed nami będą 4 fale. To moment. Jak oni przeskoczą, to wy im podepczecie po piętach. Jeszcze moment, jeszcze moment. Jeszcze chwila, jeszcze chwila. Właśnie też tak patrzę, że nic was nie łączy. Ani koszulki, ani buty wszystkie.
Dalej, jeden pies, dalej, dalej! Przodu, przodu!
Pasja, pasja. Bo nawet widzę ani buty, ani czapeczki, wszystko. I dobra, no to z pasją biegnijcie. 3, 2, 1, lecicie!
Jak ktoś się zapyta na czacie na żywo, dlaczego tytuł Eko, no to wtedy wyjaśnię, albo później już w trakcie live transmisji.
I poleciała kolejna fala terenowej masakry. Mamy teraz chwilę przerwy, bo o godzinie 13 nie ma fali, następna fala 13:20.
No jeszcze tam są zawodnicy, nieźle.
No więc tak tu większy teren teraz jest wesołe miasteczko niż właściwie te przeszkody terenowej masakry, nawet na polanie Różopole. To trochę mnie zaskoczyło. A tutaj pokażę te przeszkody na żywo na Różopole. Nie wiem, czy ja nadążam. Może nadążam jakoś jeszcze, nie? I potem zobaczę, potem pewnie zrobię przerwę i będzie kolejny odcinek live transmisji. To pewnie dać inny bitrate. Bardziej ubogi, bo tutaj jeszcze jest. Dobra, idę do tamtych przeszkód. No to na razie tak spokojnie się zaczyna, widzę, przeszkodami, nie? O, tam jest ciekawe. Tak, tam są ciekawe przeszkody. Idziemy. Może być mniejsza stabilizacja, ale ja jestem na tele, na Zoomie. Wracamy na normalny back. Potem może poczekam jeszcze na kolejną falę, tak zwaną.
Siedź, jak wyciągnę, nie można wysiadać.
Tu jakby zawodnicy trochę spękali, jakoś nie ma chętnych. Dać chyba.
Edziu, ty pilnujesz mnie, nie siebie. My podamy daj. Już? No. Jezu, jak cię to?
Jedna noga, druga.
No nie, nie da rady. No, takie to. Takie to.
Ty się bałeś.
Dawid? Maciej, odsuń się. Nie, odsuń się.
Uważaj na kolano, ty.
No dobra, dobra. To się tak tu zbierają powoli.
Co, jeszcze raz?
Czat na żywo działa, tylko trzeba coś też zadziałać. Zawodnicy się starają, ja się staram, to i widz mógłby się postarać. To jest transmisja na żywo na moim kanale YouTube Rajmund Hobot. Po transmisji na żywo będzie ona widoczna jako archiwizowana kopia. Dobra, jedziemy tam. A raczej idę.
Na razie nie ma pytań, dlaczego dałem tytuł Eko. No to jeszcze nie daję odpowiedzi. W kolejnym odcinku, bo będzie pewnie niedługo przerwa na jakieś tam 10 coś koło tego minut, gdzie zmienię lokalizację. A, tam jeszcze się trochę coś dzieje. Dobrze, to tam jeszcze kawałek przejdę. No jeszcze jedna tutaj taka dosyć ciekawa przeszkoda. Coś tam muszą się wykazać zawodnicy. I wtedy pójdę w taki zupełnie zakamuflowany teren. Dobra.
A, chyba że tak. No to okej.
Chyba ten pan.
Dajesz, Dorota?
Weź, no to już. Fikołka też zrobię, ale ja tobie tędy.
No ma fikołka zrób, nie? Fikołka zrób.
No.
O właśnie, o to chodziło. O, super.
Tak mogę.
Dobra, za 10 sekund kończę pierwszą część live transmisji. Live EKO Terenowa Masakra 2023 Bydgoszcz. Tutaj ekran końcowy będzie. Zapraszam, proszę śledzić mój kanał live.